Szanowni Państwo, do 30 listopada został wydłużony termin składania wniosków o przyznanie pomocy finansowej rodzinom, którym zagraża utrata płynności finansowej w związku z wystąpieniem w ich gospodarstwach rolnych w 2022 roku szkód spowodowanych niekorzystnymi zjawiskami atmosferycznymi. To wsparcie ma pomóc tym rodzinom, którym zagraża utrata płynności finansowej w związku z wystąpieniem w ich gospodarstwach w 2022 roku szkód spowodowanych niekorzystnymi zjawiskami atmosferycznymi. Znowelizowane rozporządzenie wprowadza następujące zmiany. Wydłużenie do 30 listopada terminu składania wniosków o pomoc oraz załączników do już złożonych dokumentów, uznania innych niż kopie faktur dokumentów, na podstawie których wnioskodawca może wykazać sprzedaż produktów rolnych ze swojego gospodarstwa. Mogą to być również umowy sprzedaży, rachunki lub oświadczenia wnioskodawcy o dokonaniu takiej sprzedaży. Oświadczenia wnioskodawcy o sprzedaży produktów rolnych z gospodarstwa po wypełnieniu i podpisaniu przez ubiegającego się o wsparcie stanowi załącznik do wniosku o pomoc jako potwierdzenie wartości dokonanej sprzedaży. Wysokość pomocy, jaką można otrzymać w ramach tego wsparcia, wynosi 10 tysięcy złotych w przypadku, gdy szkody spowodowane wystąpieniem gradu, deszczu nawalnego, ujemnych skutków przezimowania, przymrozków wiosennych, powodzi, huraganu, pioruna, obsunięcia się ziemi lub lawiny wynoszą powyżej 30% średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym w rozumieniu przepisów o podatku rolnym z trzech ostatnich lat poprzedzających rok, w którym wystąpiły szkody, albo z 3 lat w okresie pięcioletnim poprzedzającym rok, w którym wystąpiły szkody z pominięciem roku o najwyższej i najniższej wielkości produkcji, lub spowodowane wystąpieniem suszy wynoszą powyżej 30% średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym w rozumieniu przepisów o podatku rolnym z trzech ostatnich lat poprzedzających rok, w którym wystąpiły szkody, albo 5 tysięcy złotych w przypadku, gdy szkody wynoszą nie więcej niż 30% i nie mniej niż 1% średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym. W przypadku, gdy rodzina dysponuje dwoma protokołami oszacowania szkód w gospodarstwie rolnym, pomoc przyznaje się w wysokości odpowiadającej wyższej ze stawek. Producenci rolni, którzy złożyli wniosek o oszacowanie szkód powstałych w wyniku suszy w publicznej aplikacji Zgłoś szkodę rolniczą 2022 i jeszcze nie pobrali kalkulacji albo protokołu lub nie otrzymali jednego z tych dokumentów na skrzynkę e-mail, mogą po zalogowaniu się do aplikacji pobrać kalkulację albo protokół bezpośrednio na komputer lub urządzenie mobilne.
Zgodnie z przepisami na wniosek producenta rolnego aplikacja Zgłoś szkodę rolniczą generuje kalkulację z oszacowania szkód w przypadku, gdy szkody wynoszą nie więcej niż 30% średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym, albo protokół oszacowania szkód w przypadku, gdy szkody wynoszą powyżej 30% średniej rocznej produkcji rolnej w gospodarstwie rolnym. Jeden producent rolny nie ma możliwości otrzymania kalkulacji oraz protokołu jednocześnie. Ponadto z aplikacji można pobrać informacje o uprawach i szkodach w wyniku suszy. Link do informacji aplikacji suszowej, dokumenty oraz więcej informacji o pomocy znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Pomoc jest wypłacana na rachunek członka rodziny, który złożył wniosek, wskazany w Krajowym Systemie Ewidencji Producentów, Ewidencji Gospodarstw Rolnych oraz Ewidencji Wniosków o przyznanie płatności. Do 23 listopada wnioski w całym kraju złożyło około 178 tysięcy rolników, natomiast w województwie podlaskim złożono do chwili obecnej 9200 wniosków.